I właśnie opuszczamy nasze Airbnb. Znajdujemy się pod Dublinem, pod miejscowością Swords na pewnym osiedlu. I to jest okazja do tego, żeby przyjrzeć się, co tutaj można zobaczyć. Ale nie będziemy zwiedzać Dublina, chociaż to na pewno jest bardzo ciekawe miasto. Tylko zamiast tego zobaczymy pewną wioskę. Wioska nazywa się Malahide i znajduje się tam zamek obronny, dużo restauracji i chyba właściwie tyle, a nie, jeszcze jest marine, czyli po prostu coś, co jest nad wodą. Tak, to po polsku też się nazywa marina. Mamy dzisiaj naprawdę bardzo ładną pogodę, bo jest ponad 10 stopni, nie pada. Jest trochę zachmurzenie, ale no tutaj to jest naprawdę bardzo dobra pogoda. Na pewno jest to lepsza pogoda niż te mrozy w Polsce. No i jesteśmy w centrum, a w centrum taki kościółek. Kościółek jak kościółek, a teraz przejdźmy się do samej mariny. Tutaj podobnie jak na Cyprze można czasami zobaczyć budynki z kamienia. Jesteśmy już bardzo blisko mariny. Tu wciąż cały czas są jakieś naprawdę ładne, ładne budynki. No i jest marinka. Taka malutka, niewiele tu tych łódek. To jest typowa zabudowa. Tak wyglądało też to osiedle, na którym miałem Airbnb. I tak wygląda tak naprawdę tutaj większość domów. A tak z kolei wyglądają bloki. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem, jak one są ładne. A z tego miejsca mamy fantastyczny widok zarówno na to osiedle, jak i na samą marinę. Jesteśmy na tej plaży i nawet jest piasek, więc jest dobrze. Plaża plażą, a w tym momencie wybieramy się na zamek tutaj w Malahide. Jestem bardzo ciekawy, co zobaczymy. I zbliżamy się do czegoś naprawdę ciekawego. Najpierw zamek, czy ogrody? No ładne centrum handlowe. Dobra, zamek jednak odpuszczamy, bo bilety są za drogie. Oj, no po prostu cudownie. Zmierzamy teraz do jakiejś restauracji, żeby coś zjeść, ale w międzyczasie okazało się, że jest tu także taki oto plac zabaw.
Tak więc takie rzeczy można było zobaczyć pod Dublinem, a już w następnym filmiku pojawią się wyspy Zielonego Przylądka, Cape Verde, więc będzie naprawdę egzotycznie, będzie ciekawie i wybieramy się tam turystycznie. W związku z tym rzeczywiście będziemy mieć dużo czasu na to, żeby podzielić się z Wami tym wszystkim, co tam się będzie działo. Trzymajcie się, pa pa!